Pokój, dobro, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Tak, dzisiaj o imieniu Jezus. Dlaczego o imieniu Jezus? Dlaczego o tej modlitwie w imię Jezusa? Między innymi dlatego, że dzisiaj w naszych wspólnotach franciszkańskich obchodzimy liturgiczne wspomnienie Najświętszego imienia Jezus. Jest to w kalendarzu franciszkańskim, w liturgii franciszkańskiej, pewno w waszych wspólnotach diecezjalnych, czy jeżeli należycie do parafii prowadzonych przez inne zakony, to pewno był poniedziałek po niedzieli, po drugiej niedzieli po Bożym Narodzeniu, a 3 stycznia we wspólnotach franciszkańskich świętowany jest jako dzień poświęcony Najświętszemu imieniu Jezus, dlatego że właśnie franciszkanie w sposób szczególny przyczynili się do rozpowszechniania tego kultu. Oczywiście kult imienia Jezus, kult Jezusa jest od samego początku w Kościele, ale święty Bernardyn ze Sieny wraz ze swoimi towarzyszami w XIV wieku w sposób szczególny rozpowszechnili ten kult imienia Jezus. I stąd dzisiaj troszeczkę o modlitwie w imię Jezusa. Mamy takie przekonanie, które wypływa z Pisma Świętego, <clears throat> że właśnie o cokolwiek, Jezus mówi, o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, Ojciec mój wam da, prawda? I tak mamy to przekonanie, że jeżeli będziemy wzywali imienia Jezus, no to na pewno otrzymamy to, o co prosimy. Ale właśnie rodzi się pytanie, czym jest to cokolwiek, o co prosimy i czym jest to, co od Ojca otrzymamy. Czy Jezus w jakiś sposób nam doprecyzowywuje, o co tutaj chodzi.
Zerknąłem do rozważań kardynała Ratzingera, mój ulubiony teolog, jak wiecie, papież Benedykt XVI, i znalazłem taki oto tekst. Bardzo mnie on poruszył, bardzo mnie dotknął, ubogacił, otworzył oczy też na pewne sprawy. Bardzo bym się cieszył, gdybyście później w komentarzach parę słów napisali na ten temat, właśnie jak wy odczytujecie tę modlitwę w imię Jezusa, to proszenie Ojca w imię Jezusa i może jakie refleksje tutaj się zrodzą po wysłuchaniu dzisiejszej medytacji. Bardzo proszę, posłuchajcie. Bóg zapewnił nas, że modlitwa w imię Jezusa zostanie wysłuchana. Wszystkie prośby takiej modlitwy zostaną spełnione. Ale obietnica ta zostaje wypowiedziana w obliczu krzyża, a więc w momencie, w którym po ludzku mówiąc wszystko przepadło. Modlitwa w imię Jezusa jest modlitwą w obliczu krzyża i zakładającą krzyż. Obietnica, że wszystko zostanie dane, łączy się paradoksalnie z całkowitą odmową. Kielich nie omija proszącego. Patrzcie, taka drobna, drobna dygresja. Jezus mówi, o cokolwiek prosić będziecie otrzymać, a Jezus prosi: Ojcze, jeżeli możliwe, oddal ode mnie ten kielich, no ale nie moja, ale Twoja wola niech się stanie, i kielich nie zostaje odsunięty. Wróćmy do tekstu. Pyta kardynał Ratzinger, czym jednak jest owo wszystko, które wydaje się być zarazem niczym? Jan i Łukasz obaj oznaczyli to dokładnie. U Łukasza jest to Duch Święty. Teraz przeczytam fragment z Ewangelii Łukasza, 11 rozdział, 13 werset. Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. A zatem darem Bożym jest sam Bóg. Kto Boga prosi o mniej, prosi Go o zbyt mało. On, Jego Duch, jest Bożym darem, chlebem, który Bóg daje jako swoje wszystko i w którym dane jest wszystko.
U Jana ten wszystko obejmujący dar nazywa się radością. I tutaj fragment z Ewangelii według świętego Jana, 16 rozdział, 24 werset. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. I dalej kontynuuje kardynał Ratzinger. Dopiero kiedy człowiek opuści wszystko, mianowicie samego siebie, może odnaleźć wszystko, to jest wszystko ogarniającą niezniszczalną radość. Dopiero kiedy ktoś zacznie opuszczać pozorne wszystko swoich prywatnych pragnień, może w ogóle doświadczyć, co właściwie stanowi wszystko człowieka. Tak. A więc tym wszystko, które mamy otrzymać w darze od Boga, jest przede wszystkim sam Bóg. To jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawe zdanie. Ja sobie nawet je podkreśliłem tutaj. Kto Boga prosi o mniej, czyli kto prosi o mniej niż sam Bóg, prosi go o zbyt mało. Ciekawa myśl, nie? Bóg jest, darem Bożym jest sam Bóg i kto Boga prosi o mniej, czyli kto Boga prosi mniej niż o dar samego Boga, samego Ducha, bo tutaj odwołuje się do Łukasza, tym darem jest Duch, to prosi za mało. Prosić o dar Ducha. A Jan pisze o radości, że dopiero kiedy wszystko oddamy, kiedy oddamy wszystko swoich ludzkich pozorów, to możemy otrzymać wszystko to, co stanowi pełnię człowieczeństwa, pełnię naszej radości. Piękne to słowa. Piękne to słowa. Może pomódlmy się też tak teraz na zakończenie tego naszego spotkania, żebyśmy umieli przyjąć ten dar Boga. To wydaje się oczywiste, tak, że my chcemy prosić o dar Boga. Zobaczcie, że my często prosimy o czasami małe, ważne rzeczy, ale czasami małe. W innym miejscu kardynał Ratzinger pisze, że trzeba prosić Boga o to, co jest godne Boga. Czyli <laughs> można byłoby powiedzieć, że trzeba prosić Go o rzeczy wielkie. Tak, a my chcemy teraz poprosić o dar samego Ducha, o tę radość, która jest owocem również Ducha. Niech Duch Boży przenika nasze serca, niech Duch Boży przenika nasze rodziny, naszą ojczyznę. To, co wołał święty Jan Paweł II, niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Słuchajcie, jeżeli chcemy, żeby coś w naszej ojczyźnie się zmieniło, jeżeli chcemy, żeby coś w naszym życiu się zmieniło, jeżeli chcemy, żeby coś w naszych rodzinach się zmieniło, niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Boże, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen. Bóg zapłać za dzisiejsze spotkanie. Za 5 minut kompleta, więc zapraszam, kto jeszcze ma możliwość, żeby się z nami pomodlić, to bardzo serdecznie zapraszam, a tym, którzy idą spać, życzę spokojnej, błogosławionej nocy. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże od wszelkiego zła Wszechmogący Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro.